Siemanko, witam na moim kanale, a to będą rzuty karne w FIFA 17 demo, ponieważ wcześniej nie wyszło i to nawet bardzo. Dlatego postanowiłem, że doprowadzę sobie do dogrywki i rozpocznę rzuty karne. Aguero, Silva, no Lito niech strzela tak. Czekaj, coś się tu popsuło. Czemu? Czemu hard? Dobra, tak zrobimy. Więcej nie będzie pewnie karnych. Trzeba poprawić swój wynik poprzedni.
Sergio Aguero is the penalty taker.
Brawo! Ależ okno! Sergio Aguero!
The penalty, Rooney. And he scores!
Oj, Rooney, Rooney, Rooney.
All you need to do is get it in the net in the shootout, and he's done it.
Ależ weszło! Kurde, nauczyłem się tych karnych. Dobra, pajacuj, pajacuj hard. Hard, hard, hard!
That's a good penalty.
Aj.
These shootouts very testing. Penalty, Samir Nasri's the man.
Nie no, chcę z celownikiem.
And he scores his penalty.
Dobrze, Nasri, brawo! No takie rzuty karne to sama przyjemność z Manchesterem United. Pogba, Pogba!
They've let him get away with that little stuttering run-up.
Kurde, trafia.
Goal stands. Penalty now, David Silva. What a brilliant goal.
De Gea nawet nie drgnął w tej sytuacji.
Can he take it on? Responsibility here. It's a big ask.
Tak jest, Joe Hart!
Risking a yellow card with that stutter, but the goalkeeper saved it anyway.
Joe Hart wyczuł.
Stepping up for this penalty.
Gündogan może to zakończyć.
Wouldn't want to be in his shoes.
Może to zakończyć i chyba w pięknym stylu. W pięknym stylu piłka dotarła do bramki i mamy bramkę
The pressure was on. They were up to the task and they won the shootout.
Yeah, they picked one of the most experienced men there, and he's paid off.
5-4 w rzutach karnych. Bardzo dobrze Gündogan i Manchester City teraz odniósł zwycięstwo nad Manchesterem United. Uff, to były emocjonujące karne, powiem szczerze.
There's a goal that have not gone according to the script here. They just picked their moment to get forward after a lot of defending.
Ale lekko to uderzył, kurde.
Yeah, and they can thank the defenders for that.
Nie no, ładnie, ładnie.
But when they did get the ball, they moved it forward really quickly.
Już się nauczyłem tych karnych i powiem wam, że sposób wykonywania karnych bardzo ciekawy i trafiony.
They were ruthless there.
Ciekawszy niż ten poprzedni, który utrzymywał się od tylu lat w FIFA 7, FIFA... O Jezu, w FIFAch przed 17. No i ładnie. Zwycięstwo jest w rzutach karnych. Poprawiłem swoją skuteczność.
Now they've got a chance. Just working away to try and find an opening.
David Silva! Good goal. David Silva is the marksman.
To była piękna akcja. I to podkreślam na klasie światowej wszystko grane oczywiście. Nawet mogę jakoś to pokazać. Niestety nie pokażę. Ale no co, chciałem głównie pokazać rzuty karne, że jednak potrafię strzelać i że lepiej je... Uciekło mi zdanie, także nie przypomnę już sobie, także żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.